Kurdowie jest to naj, bodajże chyba jedna z najliczniejszych, jeżeli nie najliczniejsza grupa narodowościowa, licząca ponad czterdzieści milionów osób, która nie ma własnego państwa sensu stricte. Oni są rozrzuceni pomiędzy Syrię, pomiędzy Irak, gdzie mają coś na kształt własnego państwa, pomiędzy Turcję, gdzie Turcja strasznie ich nie lubi, strasznie się ich tam e, trzymają w ryzach, e, prześladują te wszystkie organizacje, ponieważ spora część Turcji, jakby to powiedzieć, są, są problemy, czy to jest Turcja, czy Kurdystan. No i tu, tutaj mówimy o Turcji, tak i Ira, i tego, no i w Syrii też jest ich tam chyba z osiem, osiem procent tego na, tak, ludności, więc to też jest parę milionów.
Ludności. No. Tak. No oni mają taką sytuację jak Polska w okresie rozbiorów. Że, no, jakiekolwiek myślenie o tym, że Polska się odrodzi i wyzwoli spod trzech zaborców, to była fikcja w tamtym czasie. W każdym razie tak, Turcy są przeciwko oczywiście Kurdom, natomiast Kurdów wspiera, wspierają Stany Zjednoczone i Europa Zachodnia i to jest, Kurdowie mają o tyle dobrą lub złą sytuację, że są w tej wschodniej części Syrii, gdzie są bardzo bogate złoża ropy naftowej, w związku z tym odgrywają ważną rolę jako sojusznik. I to była też główna siła, która walczyła przeciwko siłom Daesh, ISIS, czyli państwa islamskiego, które a propos dalej na południe trochę od, od siedzib Kurdów mają swoje enklawy. Czwarta grupa, którą tutaj musimy wymienić, to jest dowództwo, jak widzę na mapie, Operacji Południowej. Tam są cztery frakcje i to są głównie dodatkowe grupy rebeliantów przy granicy z Jordanią. I oni dochodzą do wzgórz Golan, czyli sąsiadujących z Izraelem, i dokładają jak gdyby kolejną warstwę złożoności. Tam są też Druzowie. A Druzowie to jest kolejny naród, który jest rozproszony <laughs> etnicznie pomiędzy Izraelem, Syrią, Libanem, Jordanią.
Czy naród, czy naród, czy, czy wyznanie?
Nie, to jest, to jest grupa etniczna, z tym, że oni w przeciwieństwie do Kurdów, oni nie mają żadnych aspiracji narodowościowych, wręcz przeciwnie, ich zasadą jest to, że tam, gdzie mieszkają, tam służą. Czyli paradoks i tragedia polega na tym, tak jak Polaków w czasie pierwszej wojny światowej, że z tej samej rodziny żołnierze służą w armii izraelskiej, syryjskiej, w, w libańskiej i jordańskiej. Jeżeli dochodzi do konfliktów, to po prostu to jest konflikt czasami członków rodziny przeciwko sobie. Natomiast oni w przeciwieństwie poprzednio, bo teraz się to zmieniło, byli bardzo neutralni w stosunku do Izraela, pro, podczas kiedy wszystkie grupy, no wiadomo, sunnickie, szyickie były anty. Ale do momentu tej wojny, bo teraz się to wszystko, jak widać, zmieniło.
Więc to powiedzmy sobie tak, czego się spodziewamy po tej nowej Syrii? Czy powiedziałeś, że Putin, jakby to powiedzieć, zrobił jakieś planowe wycofanie się? No jednak ja mam wrażenie, że jednak jest jakieś przeświadczenie, że upadek Asada to jest jego porażka.
Ja największą porażką w tym momencie, może inaczej, dla, dla Rosji było to wyzwolenie, bo oprócz tego, że oni pomogli się jemu obronić, zainstalowali swoje bazy, oni nie mieli żadnego jakiegoś linearnego interesu w tym, w tym, w tym terenie, oprócz tego, że mieli zobowiązania i byli wplątani w ten konflikt, który generalnie nic im nie dawał w ich, jak, no w głównej płaszczyźnie działania, którą jest teraz Ukraina, prawda? I największym, największą klęskę poniósł Iran oczywiście i tak zwana ich oś szyicka pierścienia ognia, bo przypomnijmy sobie, że jeszcze dziewięćdziesiąt dwa dni temu islamscy przywódcy tych elementów proxy, czyli Hezbollah Hassan Nasrallah, który został wyeliminowany, oraz Hamasu Yahya Sinwar, który został wyeliminowany, oraz prezydent Syrii Bashar Assad, który jest teraz na wygnaniu, grozili i ogłaszali pierścieniem ognia zjednoczonymi frontami przeciwko Izraelowi i stworzeniem Palestyny od rzeki do morza. To było dziewięćdziesiąt dwa dni temu.